Gruzja miała być przewidywalna, miała być bez zaskoczeń. Białe szczyty, lodowce, trekkingi, offroady przez góry Kaukazu. A potem jechaliśmy z głównych dróg. Kiedy jechaliśmy na przełęcz Latpari, spotkani podróżnicy mówili, że to trudny offroad. A okazał się jedną z łatwiejszych, ale i najpiękniejszych przełęczy Kaukazu. Z kolei Truso, spokojna, instagramowa dolina, omal nie utopiła naszej Toyoty. Gruzja zaskakiwała nas niemal codziennie. To nie jest tylko kraj gór. Dlatego dzisiaj zapraszamy Was do obejrzenia pierwszego odcinka serii o Gruzji. Dwa oblicza. Jedno znane miejsce z pocztówek, drugie pojawia się dopiero wtedy, kiedy skręcasz z głównej drogi i tam spotykasz innych podróżników. Pojechaliśmy naszą Toyotą, aby odkryć te dwa światy. To jest nasza podróż przez Gruzję. Seria odcinków, dwa oblicza, jedna droga, jeden kraj, ale jest jak mini kontynent.
Cześć, tu Dominika i Tomek. Razem od liceum, a teraz razem w drodze w Toyocie Land Cruiser. Po 20 latach w biurach zamieniliśmy korporacyjne życie na off-road, górskie szlaki i dziką przyrodę. Od połowy maja podróżujemy w stronę Kaukazu, odkrywając po drodze mało znane, lecz piękne miejsca. Jeżeli marzycie o tym samym, subskrybujcie nasz kanał i ruszajcie z nami w nieznane.
Do Gruzji dojechaliśmy po 3 miesiącach jazdy przez Bałkany i Turcję.
Takie widoki. Gruzińskie.
Spędziliśmy tu ponad miesiąc, żeby dobrze poznać ten kraj. Gruzja ma dziesiątki twarzy. Każda inna. Każda zaskakująca. Jednego dnia jesteś w zielonych dolinach, a kilka godzin później jedziesz przez semisawannę. Dlatego ta seria to 10 naszych zaskoczeń. Parę miejsc, które pokazują dwa różne oblicza Gruzji. Te znane i te, które odkrywa się dopiero wtedy, gdy naprawdę zjeżdżasz z popularnych tras. Jeśli chcecie zobaczyć Gruzję surową i piękną, ale też nieprzewidywalną, to ten film jest dla Was. W tym odcinku zapraszamy na przełęcz Latpari kontra Dolina Truso, uczta Kaukazu kontra próba rzeki. Jedno dało nam biesiadę widoków, a drugie prawdziwy strach. Przełęcz Latpari była dla nas zagadką.
Spotkani podróżnicy mówili, piękna, ale wymagająca. Początek trasy był stosunkowo prosty, ale to się szybko zmieniło.
Witajcie kochani. Dzisiaj jedziemy na przełęcz Latpari. Trasa jest offroadowa i w sumie stroma. Także na szczęście nawierzchnia jest dość fajnie przygotowana. Nie ma jakichś strasznych dołków, tak jak poprzednim razem, ale jest stromo. Także reduktor jak najbardziej jest potrzebny i czasami nawet pierwszy bieg musiałem włączyć na reduktorze, żeby podjechać do góry. Ale widoki są piękne z tej trasy.
I wjeżdżamy na przełęcz, ma 2800 z haczkiem, a widzimy najwyższy szczyt Gruzji, czyli Szakarę, 5180. I jesteśmy teraz w Swaneti w zachodnim Kaukazie.
Te najwyższe góry są dosłownie za nami.
Latpari wygląda jak miejsce stworzone do dramatów, a nie wydarzyło się nic dramatycznego. Po prostu piękna przełęcz na 2800, na której spędziliśmy wieczór. Prawdziwa uczta Kaukazu, dosłownie i w przenośni. Roztacza się z niej najpiękniejsza panorama Wielkiego Kaukazu w całej Gruzji. Można z niej podziwiać ośnieżone, majestatyczne szczyty ściany Bezengi. Od lewej Tetnuldi, Katentau, inaczej Góra Kobieta, Janga, Szota Rustweli, Szachara. Jakby ktoś specjalnie ustawił tę przełęcz pomiędzy ikonami Kaukazów. I wiecie, co było najdziwniejsze? Te szczyty Wielkiego Kaukazu mieliśmy tylko dla siebie. Nasz kapuśniaczek smakował wybitnie, doprawiony ich widokiem.
Ale wczesnym rankiem przełęcz Latpari pokazała nam swoje pazury, zakrywając nas w pędzących chmurach.
Latpari Pass w nocy złapała nas burza. Wiatr zmienił kierunek. Burza jest, jakieś pioruny walą. No tak czy owak musimy się zebrać i pojechać. A zobaczcie, wczoraj były piękne widoki, a dzisiaj chmury. Nic nie widać. Ach. Na moment osłabł wiatr, ale chmury pędzą.
I wtedy wyszłam z samochodu, żeby złapać ten widok. Nie było to błękitne niebo nad wierzchołkami Kaukazu, ale może dlatego było tak zjawiskowe. Jakby wiedźma Kaukazu, Uszba, widniejąca w oddali, rzuciła czar chmur na przełęcz Latpari. Truso miało być łatwo. Instagramowo. Taka spokojna, kaukaska dolina.
W końcu dojechaliśmy do twierdzy. W tym miejscu wojsko graniczne zawraca 99% podróżników. Z powodu bliskości do granicy z Rosją oraz licznych przepraw przez rzeki lodowcowe. Ale wojacy spojrzeli na nas, na naszą Toyotę i dostaliśmy przepustkę, żeby jechać dalej. Niestety. Myśleliśmy, że jesteśmy bezpieczni. Sprawdzamy rzekę. Szukamy brodu na przejazd. Jednak podejmujemy złą decyzję.
Kochani, przed nami ostra przeprawa przez bardzo rwący strumień górski. Czy to jest rzeka, czy strumień?
I mąż chciał, żebym wyszła i przeszła przez mostek, który jest rachityczny i więcej mu brakuje szczebelków niż ma.
No nie przesadzaj.
Ale dla solidarności jadę z mężem.
No, trzymajcie kciuki, bo teraz wjeżdżam w ostry kawałek wody. O cholera.
Utknęliśmy.
Może Tomka pójść po pomoc, co?
Idę po pomoc, a w zasadzie spływam w dół rzeki, bo nurt mnie porywa. Tomek walczy z rzeką, żeby wyjechać.
Jakimś cudem Tomkowi udaje się wycofać samochód przez najgłębszy kawałek rzeki. Ja przyprowadzam pomoc. Polska ekipa z Grzegorzem offroadowcem, kierowcą Gruzinem Mitsubishi Delica. I nagle nie jesteśmy sami. Lin starcza dosłownie na styk. I w końcu udaje się.
Wszystkie ubrania, co były tutaj, są mokre.
Tam jest woda, Tomek, tam stoi woda, trzyma.
Właśnie musimy to wyjąć. Musimy to wyjąć i pozbyć się wody. Ubranko tu będzie trzeba wysuszyć się jakoś.
Więc on się pierdzie.
A niestety zachód słońca. Wieczorek jest. A kurczę.
Kto mówił, że rzeki się przechodzi rano?
Ty, mądrala. <laughs> Tutaj nalewała się woda ostro. O kurczę. Ale Toyotka nie takie rzeczy musi przetrwać. Kurtka puchowa, jakbyście nie wiedzieli. Nie, to nie jest wetsuit na nurkowanie, tylko kurtka puchowa.
To jest moja...
No, zobaczcie, puszek będzie trzeba troszkę rozbić.
Tomek, ja zamarzlę.
A kurczę, to była najniebezpieczniejsza sytuacja do tej pory w naszym życiu.
No chyba tak.
Znaczy na wyprawach samochodowych.
W tej rzece prawie żeśmy utopili naszą Toyotkę. Wszystkie linie były wzięte pod uwagę. Kierowca pływak. <laughs> Jak się kierowca pływak czuje?
No dobrze, dobrze, że ta woda nie była lodowata, bo tutaj była.
Jak to nie była lodowata? Ja zgłaszam protest, ale woda była lodowata. Ja jestem przemarznięta. To jest mokre ubranko, które pływało w rzece. Ale to ja proponuję pojechać tu i tu spać. Tu, pojedźmy tu, ten... I tu zostajemy i suszymy. No.
Patrzcie, kochani, nawet woreczek.
A może rybki będziemy łowić?
O, może?
O Jezus Maria. To wygląda przerażająco. To jest podsumowanie tego, co dzisiaj robiliśmy z naszą Toyotką.
Nie ma to jak pranie w rzece. Jest mydła ekologiczne.
Ale żeby nie było, forteca z tyłu jest.
Zdobyta. <laughs> Ale fort nie zdobyty.
<laughs> Forteca zdobyta, ale fort nie zdobyta.
To nie jest pranie i suszenie po praniu.
Pranie miało być w Tbilisi, a dzisiaj się zrobiło pranie w rzece. W górskiej rzece w Truso.
Tak, i byliśmy, woda napływała z prawej strony, gdzie mamy czyste ubranie, więc całe ubranie jest mokre, a brudne ubranie jest suche.
Czyste, a brudne.
To miało iść do prania, także o, widzicie. Ale na szczęście
Chciałam powiedzieć, tak to jest. Jak ci dadzą przepustkę gardzi, to jedziesz i sobie myślisz, że jesteś urodzony w czepku, bo cię przepuścili, a potem to było 500 metrów ugrzęźliśmy w rzece.
to jedziesz. To myślisz, że jest przejezdne. Tak.
I wtedy już sobie myślisz, że może wcale nie dobrze, że nas przepuścili i może coś w tym jest, że jest wysoka woda. Myśleliśmy, że to jest taka ściema, że wszyscy tam mówią, żeby kogo nie no było, Tomek.
To nie była, woda może nie była bardzo wysoka, ale po prostu te brzegi strumienia są tak wysokie. Tak czy owak, samochód na szczęście wygląda na to, że jakimś cudem żyje. Wieczór się zbliża, a my się suszymy po pływaniu dzisiaj w rzece całym samochodem. Ale na szczęście samochód działa, silnik działa, także jutro będziemy mogli jechać dalej.
To się nazywa.
O, ale była adrenalina i nerwy. Jedna głupia decyzja i można niestety skończyć podróż.
No ale to by decyzja certified by Border Guards, że możemy jechać. Ocenili, że możemy.
Ocenili, że na samochód przejedzie, no, pomylili się, my się też pomyliliśmy, też myśleliśmy, że damy radę.
Ja myślę, że rano byśmy przyjechali.
Może, ale nie będę próbować.
Myślę, że <laughs> jutro mamy jeszcze pozwolenie, ale nie, nie, nie.
Pozwolisz? Pozwolisz.
Tomek, jak czujesz, że twój domek tonie, to nie jest fajne uczucie.
Jutro nie próbuję i jutro mam. Tak. Pakujemy, oceniamy szkody. Mam nadzieję, że nie jest tak bardzo źle, jak wyglądało, jak w rzece wyjmowałem kamienie spod samochodu. Dobrze, że nie była to taka z tego lodowca, bo to by było kiepsko.
No zaraz to jest lodowca, Tomek. To jest rzeka lodowcowa.
No ale nie, ale ciepła jakaś.
Tak. Nie, <laughs> ciepła, ściema, ja byłam sina odpływam w niej.
No dobrze, nie ciepła, ale
To jest lodowcowa rzeka, dlatego nie pozwalają Border Guard pojechać dalej. Dlatego, że jest granica czeka i
dobrze, tak czy owak nie była tak zimna jak na Islandii.
No dobra.
Cieszymy się, że pomogli nam tutaj turyści, wyciągnęli samochód. Dobrze, że miałem dużo lin, bo te liny były niezbędne, żeby wyciągnąć.
Tak, chciałam powiedzieć, ilość lin jest bardzo ważna.
Mam chyba z 20 metrów. Tak, miałem dobre 30 metrów tych lin, nie? Chyba 30.
No nie wiem, 3, to ile ma jedna?
Nie, tam jedna jest długa, dwie są krótsze. Tak dobrze 20-30 metrów lin miałem i dzięki temu wyciągnęli, bo sami też nie chcieli do tej rzeki wjeżdżać.
Nie, chłopaki powiedziały z Gruzji i kierowcy, bo to nam pomogła polska ekipa, która była na wycieczce.
I przywiozła ich tu Delicja, tak?
Delikatne.
Delika. I kierowca gruziński powiedział, że on nie wjeżdża, nie zbliża się do tej rzeki. Nawet dotykał, bo to myśmy przejeżdżali przez trzy brody.
Ta pierwsza była malutka.
I on powiedział, że nawet to, ale on powiedział, że do tej pierwszej nie wjedzie.
To malutkie było, a ta druga była już tak.
No nie chciał. Więc to, że Tomek miał mieliśmy trzy liny, to było kluczowe.
Ale zobaczcie, jakie za te piękne widoki. O!
O, widoki piękne. Nie ma turystów!
Jakbyśmy tak skadrowali,
To jak
to po prostu bosko. No trochę chłodno.
Ale zobaczcie, i Truso Valley mamy dla siebie.
Trochę chłodno. O.
Jesteśmy już za Border Guards. Widzieliśmy, jak dodali nam to już przez rzekę nie, to pojechaliśmy wolno.
To zostajemy. O. Pięknie.
Wiemy, czy mamy na tą dolinkę pozwolić.
A tutaj mały recovery. Post recovery stan. Ale wyschniemy, spakujemy się, tylko książek szkoda.
Silniczek chodzi. Się poczyńcami. Jak widzicie rzekę, która tak bąbluje, to się nie patrzycie. Jak widzicie rzekę, która nie bąbluje, to i tak trzeba ją sprawdzić. A to dopiero początek tego, co doświadczyliśmy w Gruzji. Kolejny odcinek to dwa oblicza Gruzji, które najbardziej nas zaskoczyły. Najpierw Ushguli, majestatyczne, pełne historii, a potem Waszlowani, surowe, dzikie i totalnie inne. Tam poczuliśmy największą wolność. Zapraszamy Was za tydzień na obejrzenie kolejnego odcinka.